Witam ponownie na moim kanale o medycynie na luzie, bez pośpiechu, bez przesądów, bezinteresownie i rzeczowo. Nazywam się Sylwester Mińko, jestem emerytowanym lekarzem, doktorem nauk medycznych, specjalistą w anestezjologii, w medycynie ogólnej, w medycynie bólu i w akupunkturze. Dziś chcę dalej gawędzić na temat pracy w zawodzie, który się uważało, ja zauważało i uważam może nadal za wolny zawód. Ja bym powiedział, <laughs> to są ludzie, którym się zdaje, że pracują w wolnym zawodzie. Poznałem to dopiero po tym, jak otworzyłem własną praktykę, o czym już wspomniałem w poprzednim odcinku. Pracując w szpitalu, nie wiemy za bardzo, jak ta służba zdrowia jest zorganizowana, bo szpitale, oczywiście jesteśmy wtedy zatrudnieni w szpitalu na jakimś tam etacie, natomiast przejmując praktykę, czy otwierając praktykę, sytuacja się nieco zmienia i widzimy wtedy, na czym to polega. Otóż polega to na tym, że wszyscy ubezpieczeni, poza prywatnie ubezpieczonymi, bo o nich na razie nie mówimy, wszyscy inni ubezpieczeni w tak zwanych kasach chorych płacą co miesiąc oczywiście odpowiednie składki, z czego połowę płaci pracodawca, połowę płaci pracobiorca i to tworzy pewien, jak to powiedzieć, torcik. Olbrzymi torcik. I z tego torcika ten torcik dzieli się później na odpowiednie kawałki. Jak to wygląda praktycznie teraz u lekarza, który rozpoczyna praktykę? Wszystko, co robi, ma określoną wartość w punktach. Ale torcik się nie zmienia. Torcik jest taki sam w punktach. Na przykład robimy EKG, EKG jest warte 25 punktów. Badamy chorego, który przychodzi do nas, to badanie ma ileś tam punktów. Mówimy mu o tym, jaką chorobę wykryliśmy u niego, wyjaśniamy mu, jak ma się zachowywać, jak ma na przykład się odżywiać i tak dalej, i tak dalej. To mamy za to odpowiednią ilość punktów. Jeżeli teraz zwiększa się nagle ilość kontaktów między pacjentem a lekarzem, to wówczas wartość tego punktu maleje, bo kontaktów jest więcej, a torcik jest taki sam. Czyli te punkty są potem wynagradzane w odpowiednim stosunku za punkt tyle to i tyle centów, czy euro, wtedy to jeszcze było D-mark, to w tym momencie, kiedy pracuje się dużo, to nie zarabia się więcej. Cały system jest skierowany na to, żeby była pewne wyrównanie, tak to mówię, przyjdzie walec i wyrówna, żeby ci ludzie, na przykład ci lekarze, którzy rozpoczynają, mają mało pacjentów, to odpowiednio więcej zostaną wynagradzani za pacjenta czy za punkt, a ci, co mają bardzo dużo, już tacy, że tak powiem, starzy wyjadacze, to oni dostają za te punkty mniej. To znaczy być dobrym i mieć dużo pacjentów też się nie opłaca. To takie, jak sobie mówi, nie wychylaj się, nie? Zrób tyle, ile było potrzeba. Wolny zawód to oczywiście nie jest, ponieważ, jak już powiedziałem, w przypadku mojej żony są ordnery, trzy duże. Tak? Te <laughs> ordnery mówią jedno. Jeżeli nie jesteś zawsze pod kontrolą i jeżeli coś jest nie tak, to zawsze przeciwko jakiemuś tam przepisowi wystąpiłeś i jesteś karalny. Karalny. A tych przepisów jest tyle, że nie jesteś w stanie w ogóle ich ogarnąć, bo każdy punkcik jest ważny. Czyli wolnym zawodem to nie jest. Co miesiąc mniej więcej ukazują się w takim czasopiśmie lekarskim nowe, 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 nowe przepisy, nowe punkty, nowe choroby, nowe, wszystko. W każdym razie to są rzeczy wynagradzane. Ja miałem praktykę, która była jednocześnie centrum terapii bólu i centrum i normalną praktyką ogólną. Pacjent, który przychodzi z przewlekłym bólem, z przewlekłymi bólami krzyża albo przewlekłą migreną, on wymaga czasu. Oczywiście są formularze, są różne takie, ja wiem, znaczy formularze, które ten chory już powinien albo w poczekalni, albo zamawiając termin wypełnić, ale teraz wyobraźcie sobie, przychodzi pacjent, a ja sobie siedzę i czytam ten formularz. Pacjent siedzi tam, to przecież to nie jest kontakt. I to trzeba było robić, żeby nie przekroczyć pewnego prawa, bo to musi być gdzieś tam zakodowane, że taki formularz był wypełniony, bo to jeżeli nie jest wypełniony, to znaczy, że to, co zrobiłem, to nie jest w pełni wykonane. No więc to było odkładane na bok i rozmawiałem z pacjentem, bo tutaj się dowiem więcej niż stoi w jakimkolwiek formularzu. Jaka jest jego sytuacja, jakie ciśnienie na nim spoczywa, czy on rzeczywiście cierpi i na ile, jaka jest sytuacja rodzinna, co na nim, i wtedy można dopiero tą terapię bólu odpowiednio skomponować z tych elementów, które należy komponować. Robiliśmy, czyli na takiego pacjenta potrzebowałem co najmniej 20 minut, jeżeli nie pół godziny, a reszta, przeglądanie różnych tam zdjęć, opisów dotychczasowych, wypisów ze szpitala i tak dalej, to robiłem w domu, bo to na weekend. To nie, było zawsze ok, to wszystko wiemy, mogę już rozpocząć terapię, część terapii, a resztę zobaczymy, jak wygląda cała sytuacja przez to, że zobaczę te wszystkie dotychczasowe wyniki w domu. Żeby się kształcić, przecież nie czarujmy się, lekarz, anestezjolog, co on wie o bólach głowy? To też nie wiedziałem. No więc muszę, żeby rozwinąć pełne spektrum terapii bólu, musiałem się pewnych rzeczy nauczyć. I potem dopiero zdobywać doświadczenie. To znaczy brać udział w różnych konferencjach, w różnych zjazdach, o których mówiło się na ten temat. Czytać na ten temat. Jeszcze wtedy, to muszę powiedzieć, to są lata 90. Internetu jeszcze nie było. Teraz <laughs> mamy sytuację nieco inną, ale trzeba było wtedy doczytywać z różnych. To było ustawiczne kształcenie się. Żeby te konferencje bólowe z przedstawianiem pacjentów, to było też element nauki. Przedstawiano pacjenta, słucham, co mówi neurochirurg, słucham, co mówi reumatolog, słucham, co mówi inny doświadczony kolega z innej dziedziny i tak dalej, i tak dalej. Także to jest permanentne kształcenie. Za te konferencje bólowe, za organizowanie konferencji nikt nam nie płacił. To był nasz czas. To był mój czas, który spędzałem, a taka konferencja, trzeba było pojechać do sąsiedniego miasta, trwała powiedzmy półtorej, dwie godziny i wrócić. To były 3-4 godziny raz w miesiącu. Także raz w roku we Frankfurcie odbywał się tak zwany Deutscher Schmerztag, czyli niemiecki zjazd tych specjalistów od leczenia bólu. Państwo może się zdziwić, no to jak to jedzie za darmo? Oczywiście, żeby zrobić sobie renomę, żeby zrobić sobie opinię wśród ludzi, żeby się rozeszło, to trzeba na to zapracować. I to na początku to było bezpłatne. Później już ta organizacja lekarzy, to Schmerztherapeutische Kolokwium, czyli kolokwium terapii bólu, czy później to nazwano leczeniem bólu w ogóle, znaczy niemiecka organizacja terapii bólu, tak to się potem nazywało, przekształciło to ze Schmerztherapeutische Kolokwium na niemiecką organizację leczenia bólu, przeforsowała. Oczywiście nie tak łatwo przed tym, jak Państwu powiedziałem o tym kontakcie z kolegą, my do tego nie dopuścimy w ogóle, żeby coś takiego robić. Każdy lekarz potrafi leczyć ból przewlekły. No tak nie było. W każdym razie doszło po 2, 3 latach, że można było specjalne cyfry mieć, które były dość dobrze płatne, znaczy lepiej niż normalnie, które można było obliczyć za leczenie pacjenta, który miał chroniczny ból. Oczywiście od tego były kalendarze bólu, kwestionariusze i dokumenty, które trzeba było po prostu wypełniać. Dodatkowa robota, która praktycznie, nie powiem, i bez tych papierów też mi się dobrze pracowało. Tak, no więc co można było jeszcze dodatkowo wprowadzić, to były tak zwane IGEL. IGEL to były indywidualne, IGEL to był skrót Indywidualne Gesundheitliche Leistungen. To było to, co robią normalnie tak zwani uzdrowiciele, czyli to są w Austrii, w Niemczech jest taka forma, która się nazywa Heilpraktiker, czyli praktykujący uzdrawianie, i można było ewentualnie jako prywatne usługi zaproponować akupunkturę. Ja już miałem ten dyplom, nauczyłem się tego i robiłem w sytuacjach takich, które uważałem za celowe, i właśnie też akupunkturę. I jeszcze jedną rzecz zrobiłem, która mi podpadła, jeszcze będąc w klinice uniwersyteckiej w Düsseldorfie.
Ja chodziłem do gimnazjum we Włocławku. Już wspomniałem w którymś z tych odcinków. I przechodząc do tego gimnazjum, idąc do gimnazjum, musiałem przejść przez rynek. I na tym rynku podpadało mi zawsze, chodziła kobieta z koszykiem i wołała: pijawek, pijawek, pijawki. No, głośno, to słychać było cały czas. Co to mówię, za te pijawki, to no, nic. I będąc na neurochirurgii w klinice uniwersyteckiej w Düsseldorfie, na oddział intensywnej terapii po operacji na przykład przy urazach czaszkowo-mózgowych z uszkodzeniem twarzoczaszki, przychodził taki lekarz z Wietnamu i zakładał w pewne miejsca wkład pijawki. Dlaczego? Ja zagadałem, dlaczego on to robi. On mówi, to jest poprawa mikrocyrkulacji, żeby się te rany lepiej goiły. Rzeczywiście goiły się lepiej. Potem się dowiedziałem, że w klinice wypadków we Frankfurcie, że ta klinika wypadków we Frankfurcie jest największym klientem takiej hodowli pijawek, które się specjalnie hoduje dla celów medycznych w Biederbergu. W każdym razie zacząłem też leczyć pijawki. Znaczy na swoim biurku miałem taki ładny kulę okrągłą szklaną, przykrytą oczywiście przykrywką, bo one mają niesamowitą tendencję do wychodzenia. I one sobie pływały, było troszeczkę roślinek w tym, tak jak takie małe akwarium, zamiast rybek były pijawki. No i pacjenci oczywiście, a co to jest i tak dalej. I okazało się, że w bólach małych stawów, w bólach na przykład w tenisie, w tym łokciu tenisowym czy łokciu golfowym tutaj, że one bardzo dobrze pomagały. Ja sobie sam zresztą przykładałem parę razy, bo z niewiadomych mi powodów, chociaż nie grałem w tenisa przez jakiś czas, tak, ale później już nie. Zaczęło mnie boleć po lewej stronie właśnie tutaj w okolicach stawu łokciowego. I mimo że dawałem zastrzyki, niektóre nie pomagały, dałem sam sobie, dokładnie w to miejsce, nie pomagałem. Położyłem pijawki, po pierwszej terapii o 70% zmniejszyły się bóle, po drugiej zniknęły zupełnie. Także to było bardzo ciekawe. Oprócz tej części terapii, czyli jeszcze raz, w terapii bólu były raz w miesiącu konferencje bólowe i dwa, jak już później zorganizowałem to centrum terapii bólu w mojej praktyce, to 2 razy w roku musiałem mieć konferencję na jakiś określony temat. Albo sam referowałem, albo referowali koledzy, albo inni, których uważałem za kompetentnych w tej dziedzinie. Ale teraz <laughs> no, trzeba było mieć pomieszczenia, pomieszczenia kosztują. No więc kto finansował? Za to, że mogły firmy farmaceutyczne wystawić swoje leki, czyli swoje produkty w przedsionku tego, nie można to było zrobić na sali, w której odbywały się te rzeczy, tylko w przedsionku. To wtedy one dawały pieniądze, z którymi ja mogłem finansować referenta i ewentualnie koszty sali. Tak to wyglądało, jeśli chodzi o pracę w praktyce leczenia bólu. Natomiast w praktyce ogólnej to były proste rzeczy, znaczy proste rzeczy, nie proste rzeczy, ale od banalnych przeziębień, bólów gardła i tak dalej, do właśnie cukrzycy, do choroby wieńcowej i leczenia nadciśnienia. Oczywiście znowu wprowadzono, myśmy sami uczyli pacjentów, nawet były takie szkolenia dla pacjentów z cukrzycą, dla szkolenia dla pacjentów, którzy mieli astmę, jak mają to robić. To wszystko było robione bezpłatnie. To było robione bezpłatnie, ale później stwierdził jakiś tam prezydent jakiegoś tam stowarzyszenia, że to trzeba sformalizować i każdy lekarz, który ma takich pacjentów więcej niż powiedzmy 50 czy 100, że on może prowadzić właśnie tego rodzaju rzeczy, ale stworzono tak zwane DMP, Disease Management Program, znaczy na wzór chyba amerykański, że tam wiadomo było, że jak przyjdzie cukrzyk, to trzeba było zbadać stopy, zbadać puls na tętnicy grzbietowej stopy, wibracje i tak dalej, i tak dalej. Wszystko było punkt po punkcie. To robiliśmy przedtem też, dokładnie, wszystko tak jak było, ale jak już się to zrobiło i udokumentowało, to wtedy można było za to dopiero wtedy obliczyć jakąś tam cyfrę, powiedzmy dostać, ja wiem, może 20 marek czy coś w tym stylu. Prezenty. Bo mówi się, a w Polsce było zawsze, <laughs> jak przychodził pacjent z Polski, to jak ja się mogę odwdzięczyć? Albo może tutaj, albo śliwowica od Jugosławii, a to własnej roboty, to ta śliwowica jest najlepsza. Jak już było tak przed świętami i chodziłem na wizyty domowe, to często babcia, no może 50 marek, ja mówię, babciu, Niech pani se kupi za to witaminy albo wnukowi coś sprezentuje. Ja nie potrzebuję tych pieniędzy. To nie miało żadnego znaczenia. Miałem wewnętrzną satysfakcję odmówienia przyjmowania tych, poza jedną jaje, poza jajkiem gęsim, które dostawałem zawsze od tych dwóch pań, które miały gospodarstwo domowe. Oczywiście do obowiązków lekarza znaczy tutaj by się nazywało rejonowy, lekarza praktyki, była opieka nad osobami mieszkającymi w domach opieki dla osób starszych i wymagającej tej opieki. Oczywiście znowu musiała być dokumentacja, znowu była ta możliwość, czy ta konieczność. Widzieliśmy, że jak coś tam nie jest zarejestrowane, to znaczy nie było wykonane. To znaczy personel tych domów opieki musiał każdą swoją czynność opisywać znowu. Znaczy ten czas, który mógłby spędzić na rozmowę z mieszkańcem tego. Nie. Musieli spędzać na tym, żeby wypisywać. I teraz jak myśmy sobie z tym dawali radę? Dwójka dzieci, dwie praktyki. Tu padnie jedno bardzo ważne słowo. Babcia. Babcia chodziła na zakupy, codziennie świeże rzeczy, robiła obiad, który myśmy w 20 <laughs> minut spałaszowali i na tym szliśmy na krótkie spanko, potem znowu do praktyki. I tak to wyglądało praca w praktyce lekarza ogólnego punktem terapii bólu. Jeśli Państwu się to podoba, przekażcie dalej swoich przyjaciół i znajomych. Tak? Ciekaw jestem Waszych komentarzy, ciekaw jestem propozycji następnych programów. Na dzisiaj dziękuję bardzo. Do usłyszenia i do zobaczenia.